Świadek Historii, nagroda przyznawana przez Instytut Pamięci Narodowej, ta edycja dla naszych rodaków, dla instytucji działających poza granicami kraju. To niezwykle trudny zawsze wybór dla Instytutu Pamięci Narodowej, bo co roku wpływa wiele zgłoszeń.
Nazywam się Małgorzata Miedwiediewa, jestem dyrektorem Domu Polskiego w Barze na Podolu. W jakim sposobem zostałam świadkiem historii. A to znaczy, że przede wszystkim jestem potomkiem represjonowanych, w tym mego dziadka Henryka Godziszewskiego, który został rozstrzelany w Winnicy. Moim takim czołowym zadaniem było postawienie pomnika ofiarom represji stalinowskich w latach trzydziestych. Ponadto od dwa tysiące pierwszego roku e, opiekuję się mogiłą legionistów w Barze. I jeszcze raz powtarzam, że to jest ogromnym zaszczytem, a w ogóle to, co robię, to jest z powołania serca i duszy.
Nazywam się Helena Udowienko, jestem ze Starobielsku. Jestem bezmiernie szczęśliwa, że jestem w tym dniu, w tej chwili, w tym miejscu. Tę, tę, tę nagrodę otrzymałam za taką działalność, która już um, pracuje w, jakby w tym kierunku dwadzieścia lat. Opiekuję się grobami polskich żołnierzy, którzy zginęły w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, czterdziestym roku w Starobielsku, w obozie katyńskim w Starobielsku.
Nazywam się Svetlana Filonowa, jestem dziennikarką. Przez całe życie, do niedawna byłam dziennikarką moskiewską. I od dziewięćdziesiątego czwartego roku piszę o Katyniu. Napisałam dużo, sporo. Zebrałam, no, to, co było warto tego, w taki zbiór nazywa się Katyńskie Medytacje.
Swietłana jest naszym światełkiem pamięci na Rosji i na Ukrainie. Jedyna dziennikarka, która tym tematem zajmuje się nieprzerwanie przez dwadzieścia pięć lat, albo trzydzieści, już od dziewięćdziesiątego czwartego roku non-stop. Jest to nasz, nasze sumienie Rosji.
Nazywam się Elżbieta Grzyb, jestem prezesem Ogniska Polskiego w Turynie. To jest organizacja polonijna, najstarsza i największa we Włoszech. W regionach, gdzie były krwawe bitwy, są organizowane pikniki, a coś w tym rodzaju. To, to, rzecz, to jest właśnie to, przeciwko, my, przeciwko czemu staramy się walczyć. Nasza organizacja stara się walczyć przeciwko temu. I staramy się wyjaśnić prawdziwą historię, jak to było. I w naszej organizacji na szczęście oprócz Polaków są też Włosi, co się bardzo interesują naszą historią i to nam dużo pomaga. Tą nagrodę właśnie chciałam powiedzieć, to ja dedykuję moim przodkom, tym, co poświęcili życie, i moim poprzednikom z naszej organizacji i wszystkim naszym członkom, którzy pracują nad tym, żeby, żeby zachować pamięć o naszych bohaterach.
Staramy się honorować osoby, które tą działalność prowadzą już od wielu lat i ta aktywność jest bardzo szeroka i różnorodna. To jest praca na rzecz upamiętnienia naszej tożsamości, naszej historii poza granicami kraju, opieka nad grobami, nad miejscami pamięci, upamiętnienie fragmentów naszej historii, ale też praca z polską młodzieżą.